Siema, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Odcinek nagrywany drugi raz, znowu gra mi się wysypała. Ale akurat może w tym przypadku dobrze. No trochę plan działań zmienimy, robiłem trochę inaczej, teraz zrobimy inne podejście. Najpierw idziemy do obozu Echo, bo tam mamy dwa łupy bardzo blisko. A później idziemy szukać wszystkich reliktów najpierw i listów. To jest pierwsze, co zrobimy, a na sam koniec weźmiemy się za zadania, jeżeli będzie czas. Zadania na pewno nie będą trudne, więc sobie z nimi szybko poradzimy. Gorzej z reliktami. Teraz będziemy szli z tego posterunku do reliktu. Spróbujemy to wszystko dzisiaj zebrać. Mam nadzieję, że gra się teraz nie wysypie. Przynajmniej przez tą godzinę będę mógł sobie pograć normalnie, żeby z dwa odcinki nagrać. No, ale pomału przestaję w to wierzyć. Tu jest jakaś dziura. Nie ma wejścia. Aha.
Hey, shoot like you're having sex with your wife and get it in the hole, will you?
Serio? Serio nie ma wejścia? Poczekajcie. Mogę to wysadzić? Mogę. Sprytnie. Już myślałem, że kurde, nie będzie można tego zrobić w ten sposób, ale jednak dało radę. W Far Cry'u drugim też były takie miejscówki, gdzie trzeba było wysadzać coś w ziemi. Dlatego właśnie od razu mi się przypomniało. Jak widać, sposób działa. No, wchodzimy. Dobra, relikt mamy. Możemy ruszyć sobie teraz... Gdzie? W sumie tutaj się przeniesiemy. Pójdziemy po te trzy łupy, być może. I w kierunku listu. To naprawdę trzy łupy obok siebie. Więc będziemy powoli dążyć do zapełnienia ekwipunku w 100% i portfela w 100%. Oczywiście tam jeszcze będzie broń modyfikowana do kupienia, ale już większość roboty bym miał przynajmniej za sobą. Z tego mojego planu.
W ogóle to jakiś dramatyczny wypadek się wydarzył. Ciekawe. Okej, teraz w kierunku listu to pójdziemy od razu szlakiem kolejnych pojedynczych łupów, które są po drodze. Ciekawe, czy dzisiaj uda mi się taki maraton zrobić jak wczoraj z 5 materiałami, ale nie wiem. Zależy od działania gry. Jak będzie się wywalać, to niestety nic nie zdziałam. Fajnie, mamy lotnię. Można się przelecimy gdzieś do tego listu. Czekajcie, gdzie to jest? Tam. Dobra. Przyspieszymy nieco naszą podróż. Oby się kurde nie zabił. 180 metrów. Gdzie konkretnie? Aha, tu są ruiny. Dobra, już widzę. Proszę bardzo. Co tam panowie? Panikujecie? Tylko ja. Tylko ja, Jason Brody. Wszystko jest pod kontrolą. Tutaj mamy wejście. Dobra. Znalezione. Na razie idzie sprawnie. No, mamy pierwszy list. 17 już. Czwarty list Hurka. Elegancko. Co dalej? W tej okolicy nie ma nic. Dobra, to mamy czyściutko. To później, próba Rakyat. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć znajdziek. Idziemy tędy. Myślę, że jest w porządku jak na razie. Zobaczymy dalej. Trzeba będzie bacznie mapę obserwować. Gdzie są potencjalne wejścia. No tu się można zakręcić. Jednego reliktu nie byłem w stanie znaleźć przed wywaleniem się gry. Naprawdę naszukałem się sporo. Ale teraz chyba inaczej podejdę z innej strony i powinno być ok.
A i wskoczymy sobie tu. I proszę. Drugi list. A w sumie 18. Czwarty list Hayato tym razem. Dobra, wychodzimy stąd i planujemy dalej kolejne kroki. Tylko niech ja się dobrze zastanowię. Już nie wiem. Czy to faktycznie ten zbiornik będzie? Który prowadzi do reliktu, bo tego reliktu nie byłem w stanie znaleźć ostatnio. Szukałem z dobrych kilka minut. Po prostu podszedłem ze złej strony, więc być może teraz będzie lepiej.
Wait and see. You will be safe.
Kurde, stromo tu. A gdzie to jest? Cholerstwo. Tam faktycznie jest jakiś mały zbiorniczek wodny. Kurde. Ale jak tu wejść? Anda. Powiem, że pojęcia nie mam na razie. Być może faktycznie tamtędy. To byłoby dziwne, ale... Takie jeziorko. Gdzieś tam na środku drogi. Spróbujemy, no nie wiem. Jak nie, to ja ten relikt zostawię na kiedy indziej. Być może jakoś... Jak będziemy z fabułą szli, to może się domyślę, jak tam dojść. Patrzcie. To kurde wygląda idealnie.
Jak droga do reliktu. Patrzcie, no kurde, dobrze mówiłem. Wow. Cieszę się bardzo, że zaryzykowałem. No nie weszlibyśmy tu za cholerę z innej strony. Za cholerę byśmy tu nie weszli. Okej, co dalej? Więc to jest wyjaśnienie. Tutaj jest miejscówka fabularna. Więc to możemy sobie zostawić. Tam się dostać jakoś. Tędy nie wyjdziemy. Oczywiście. Dobra, szkoda czasu. Szkoda czasu. Bierzmy się może za szybką podróż. Nie wiem, czy tędy? Może być. Stąd sobie albo podejdziemy, albo podjedziemy. Tu dwa łupy od razu i relikt. Tak, tak. Koniec to. Jeszcze możemy tutaj się przejść. 400 metrów. No, tym razem jednak chyba pojazd się przyda. Iść w tamtą stronę. Wow. Gdzie to jest? Tak, to był dobry pomysł z tym pojazdem. Bez wątpienia, bo to naprawdę idzie się nabiegać. I tak mamy jakąś tam malutką oszczędność czasu. Mamy to jeszcze 100 metrów. Może od drugiej strony zobaczymy. To będzie tu. Okej, a czy to nie prowadzi czasem też do reliktu? Nie, no raczej nie. Bo relikt jest u góry. O kurde, patrzcie, gdzie to jest. Ale jazda.
Wow. O kurde, no nieźle. Tylko jak tam się dostać? Czy ja coś tutaj znajdę? Jakieś rozwiązanie? A no znajdę prawdopodobnie. Nie wiem. Tu może? Na tą drogę? Wiecie co, najpierw zahaczymy jednak o ten relikt. Masakra. No to są naprawdę bardzo czasochłonne znajdźki. Dużo biegania po różnych terenach, po różnych wysokościach. Akurat tą drogą może pójdziemy do góry też, to więc ma to jakiś sens, ten plan. Teraz mamy kombinezon, który możemy sobie używać do latania prawdopodobnie. Coś jak w Just Cause 3, jeżeli się nie mylę. O, przynajmniej ten relikt mamy. Bez jakiejś większej kombinatoryki. Tak, to musi być to. Teraz oznaczymy sobie ten właściwy. Czyli tutaj. Ale podejście będzie jak najbardziej z tej strony. Na szczyt. Tak myślę, że to będzie najlepsze wyjście. Innego rozwiązania na razie nie widzę. A to nam twórcy teraz dowalili. Tędy spróbujemy na skróty pocisnąć. Dobra, sobie go oznaczę. 200 metrów, 300 prawie. Patrole. Kurde. Ale tak nie jestem widoczny dla przeciwników, więc spoko. Witam panowie.
How's it going?
Jak tam dzisiaj służba? Wszystko w porządku? Nikt się nie kręci obcy? To dobrze. Pilnujcie ładnie, żeby żaden Jason Brody się nie przedarł. Przynajmniej trochę łupów mamy dodatkowych.
Aha, to jest tam. Ale teraz twórcy wymyślili. Bez jaj. What the hell. Dobra, chyba kumam. Aluzja. Trzeba z tego szczytu się dostać, bo tutaj nie ma możliwości się wspiąć, to trzeba wlecieć. Tak to właśnie wygląda. Może tędy też się nie dostaniemy. What the hell. A jednak. A jednak tędy dało radę wskoczyć. I to powinna być lotnia, nie? A czemu jej nie ma? To kurde, nie mam pojęcia. Trochę kibel się z tego zrobił. Kombinezon mi nic nie da. Kombinezon nic mi nie da. Tu powinna być lotnia. Świetnie. Patrzcie, prawie. No właśnie. Gra mnie strollowała, no nie ma jaj, nie? Tam powinna być lotnia u góry. Więc w ten sposób nie da rady, ale spróbowałem. Z ciekawości. Coś jest nie tak. Gra mi nie doczytała lotni. Niedobrze. Też na upartego może jakby ten kombinezon dobrze wykorzystał z jakiejś troszkę wyższej wysokości, może by tam doleciał, ale nie będę już kombinował. Już dam sobie spokój. Ale tam jest lotnia. Ja chyba ją wykorzystam być może. Za chwilę. Wtedy się tam dostaniemy. No to dzisiaj więcej zbieractwa niż zadań. W ogóle nie ma zadań. Tak nie może być. Jeszcze mamy z 10 minut.
Cannot wait until this island is ours again.
A ty co? Lewitujesz? Jak ty się tu dostałeś? Okej. Zabawny koleś. Dobra, kolejne wysadzanie ścian.
No i co, spróbujemy może z tą lotnią? Spróbujemy, nie? Może da radę właśnie inną lotnię wykorzystać, żeby tam się dostać. O ile nie zniknęła. Coś jest nie tak. Już nie pierwszy raz zauważyłem, że gra mi lotnię zabiera po prostu. Bo były takie miejsca, że lotnie były, jak się cofałem, to już znikały. To już nie jest fajne. Siedzieć cicho tam. Mam teraz swoje problemy. No. Mówiłem się cicho. To nie słuchacie. Ale ta lotnia jest na miejscu. I teraz tutaj. Chociaż... Nie wiem. Może i faktycznie tędy się da radę udać w to miejsce. Chyba da się. W ogóle ścieżka jest, nie? Teraz dopiero widzę. Jeśli dałoby radę bez tego. Skąd mogłem wiedzieć? W końcu. W końcu cię mam. Po tylu problemach. Jest. Załatwione. To był ostatni? Tak jest, to był ostatni. Dobra, lecimy. Jeszcze jakieś zadania zrobimy. Może z dwa. Wszystkich chyba nie dam rady wcisnąć. Ale żeby jakiekolwiek było. 350 dolców. Wściekłe psy terroryzuje... Chyba terroryzują rolników. Spalię miotaczem ognia. Okej. Bez problemu. Tylko pytanie, ile tych psów będzie. Samo palenie psów nie będzie trudne, tylko pewnie będą uciekać po całej wyspie. Na tym ta cała trudność będzie polegać.
Więc tak to będzie wyglądać. Dobra, może jakiś szybki sposób znajdziemy na te psy. Weźmiemy granatnik, wyrzucimy. No i dobra. Gdzie te pieski? Nie tu czasem? Tak jest. Aż 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeszcze 4, czyli połowa bardzo szybko została spalona. No tak mówię, będą uciekać, no. Świetnie. Ale jak blisko nich podejdziemy, to się w naszą stronę zwracają. Wtedy jest trochę łatwiej. A, to już pójdzie chyba. A. Nie jest najgorzej. To było bardzo proste zadanie. W porównaniu z poprzednim, kiedy miałem pistolecikiem walczyć z niedźwiedziami, no to bez jaj. Tam to były jakieś cyrki. Przy okazji mam jeszcze łupy. Za jednym zamachem. I próbę Rakyat. Świetnie. Wiecie co? Bierzemy się za to. W dobrym miejscu się znaleźliśmy. A próba Rakyat jest prosta, bo już ją testowałem. Ale bardzo dobra. Bardzo dobra, bardzo dynamiczna. 425 punktów bez problemu powinniśmy zdobyć. Zobaczcie, co tu się teraz będzie działo, nie? Tak jest. Ciężka broń. Ale tu nas wszystko będzie atakować. Helikoptery, łodzie, pojazdy. Po prostu wszystko. Totalnie szalona próba. <laughs> A takie bardzo lubię. Zaraz sobie poradzimy z nimi. Co tu jest? O właśnie, śmigłowiec. Może się podleczymy najpierw, co? Wow, patrzcie. Kurde, co tu się wydarzyło? Ależ to było piękne. To było naprawdę cudowne. Więcej czasu. Pozbieramy jeszcze jakieś dodatkowe sekundy. Sami siebie rozwalają. Teraz słyszę śmigłowiec. Tędy. Nadlatuje. Szybko, leczonko. Ale jazda. Totalna rzeźnia.
Tak, tak, tak. Proszę, na łodziach. Kolejny śmigłowiec. <laughs> Ja pierdzielę. Dobre to. Dlatego warto te próby robić. Ale gdzieś z tyłu, za mną. Panowie. Z czym do ludzi? A, znowu trzeba się podleczyć. 350 punktów już mamy. Znowu śmigłowiec, tak jest. I łodzie, wszystko naraz dawać. Panowie. Czekam na kolejnych. Jeszcze prawie minuta. Już prawie mamy wymaganą ilość punktów. Coś niesamowitego. Ale te próby naprawdę warto robić, właśnie chociażby dla takich emocji. Dobra, ląduj na dół. 470, już mamy aż nadto punktów. Cudownie. Coś mnie atakuje tutaj jeszcze z każdej strony. 17 sekund. Zaraz próba będzie definitywnie zakończona sukcesem. Proszę bardzo. Żadnych szans. Jeszcze jeden? Tak jest, jeszcze kule w łeb wchodziły. Już 560 punktów. Na spokojnie. Elegancko, fajne to było. Ale się skończyło. No i tyle. Ja chyba sobie tutaj już daruję. Spotkamy się w tym miejscu. Dokończymy sobie zadanka. Właściwie to jedno ostatnie i ruszamy do kolejnego regionu. W następnym odcinku, więc takie trochę będzie mieszanie. To sobie zostawimy, bo jak mówię, tutaj fabuła prowadzi, to i tak zbierzemy. Jest tyle. Udało się jakoś te relikty pozbierać upierdliwe. To jest najważniejsze. A później mamy tutaj od razu maszt też szybko. Posterunek, próbę rakiet. Świetnie. Będzie co robić. Dobra, na razie.